Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z odcinkiem e, takim rozpoczynającym troszeczkę nową serię na kanale, bo chciałbym w tej serii właśnie omówić każdy jeden karabin, czy pistolet, czy snajperkę, która znajduje się w Call of Duty Modern Warfare. Oczywiście będziemy się skupiać na aspekcie Warzone, e, dlatego wszelkie statystyki będę podawał właśnie dla Warzone'a i jeżeli miałbym powiedzieć, czym się ta seria będzie różnić od tej serii porównawczej, gdzie porównuję jeden karabin do drugiego, no to właśnie będzie się różniła tym, że tutaj nie będzie tych porównań do broni, a przynajmniej nie będą one się skupiały na porównywaniu broni. Będę tutaj mówił oczywiście o statystykach, o najlepszych dodatkach, najlepszych zestawach, a następnie będę te bronie umieszczał w takim subiektywnym rankingu, gdzie będę starał się ocenić, która broń jest lepsza od której i dlatego będą miejsca tych broni. I w takim rankingu, która broń jest najlepsza w segmencie, jeżeli chodzi o stricte same statystyki, nie patrząc na to, jak się gra tą bronią i tak dalej, i tak dalej. Także ten odcinek będzie akurat o byłym królu pistoletów maszynowych, o M P pięć. No właśnie, ale czy na pewno byłym królu? W tym filmie zerknę na statystyki, najlepsze zestawy, tak więc nie przedłużając, przejdźmy do konkretów. Mimo omówienia tej broni dosyć dokładnie, około dwa miesiące temu w filmie M P siedem versus M P pięć, informacje na temat statystyk trochę się zdezaktualizowały ze względu na balans broni, który miał miejsce w połowie czwartego sezonu. I choć dotyczył on M P pięć głównie w stosunku do amunicji dziesięć milimetrów, której i tak nigdy nie polecałem, to jednak zmniejszyły się zasięgi broni, ale nie przedłużając, przejdźmy do statystyk. Statystyki będę przedstawiał już po zastosowaniu zintegrowanego tłumika monolitycznego, bo jest to dodatek, który w każdym zestawie powinien się znaleźć. Wydłuża on zasięg bardziej od zwykłego, nakładanego na wylot lufy tłumika monolitycznego, co prawda o metr, ale wydłuża, zwiększa prędkość pocisków oraz wycisza broń. I teraz jeszcze informacja króciutka, bo w tym poprzednim filmie M P siedem versus M P pięć mówiłem, że na M P pięć najlepszy jest tłumik zintegrowany poddźwiękowy. Natomiast wtedy jeszcze nie wiedziałem i tak naprawdę nikt nie wiedział, że ten tłumik poddźwiękowy mocno zmniejsza zasięg M P pięć. Więc jeżeli chodzi o zintegrowany tłumik, to zdecydowanie bardziej polecam tłumik monolityczny. Wbrew temu, co mówiłem w tym pierwszym filmie, tłumik poddźwiękowy nie nadaje się po prostu na Warzone'a, chyba że naprawdę chcemy używać M P pięć tylko na zasięgi do dziesięciu metrów. Na pewno nie dalej. Także przechodząc już do statystyk nowych, zaktualizowanych. Czas przeładowania M P pięć wynosi dwie sekundy i siedemset dziewięćdziesiąt osiem milisekund, co za pomocą sprawnych dłoni możemy skutecznie skrócić do dwóch sekund i siedemdziesięciu dziewięciu milisekund, czyli około siedemset milisekund różnicy, nawet troszeczkę ponad. I jeżeli rzeczywiście komuś bardzo zależy, to można dodać ten dodatek, choć ja bym nie marnował miejsca na dodatek właśnie na sprawne dłonie, bo jest wiele innych lepszych dodatków, które właśnie w miejsce sprawnych dłoni powinniśmy wręcz, e, wsadzić.
Szybkość celowania natomiast M P pięć wynosi sto dziewięćdziesiąt dziewięć milisekund, natomiast oddanie pierwszego strzału ze sprintu ma miejsce po stu dwudziestu czterech milisekundach i ta prędkość jest identyczna dla każdego pistoletu maszynowego. Tutaj jeszcze zaznaczę, że oddanie pierwszego strzału po sprincie to niejaki limit, do jakiego ma sens zmniejszanie szybkości celowania, co bardzo dobrze widać na karabinach szturmowych z wyższym czasem wystrzelenia pierwszej kuli, około dwustu sześćdziesięciu pięciu milisekund, bo nawet gdy obniżymy szybkość celowania poniżej tego limitu, to karabin nie strzeli szybciej niż właśnie czas, w którym możemy oddać ten pierwszy strzał, oczywiście po sprincie. Szybkość kul M P pięć wynosi dziewięćset dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden metrów na sekundę i tutaj oczywiście przypominam, że wszystkie te statystyki są podawane ze zintegrowanym tłumikiem monolitycznym. Szybkość kul podstawowej M P pięć standardowej bez żadnego dodatku wynosi około sześćset metrów na sekundę, także tutaj ten tłumik monolityczny zdecydowanie to podbija. I muszę tutaj zaznaczyć jeszcze, że nie ma to żadnego znaczenia na odległościach, na jakich używa się pistoletów maszynowych, czyli do około dwadzieścia trzydzieści metrów. Tutaj chodzi oczywiście mi o szybkość kuli, że nie ma to znaczenia, czy jest to sześćset, czy dziewięćset, czy tysiąc dwieście nawet czasami. Dlaczego? Bo na tak krótkich dystansach, nawet jeżeli broń wysyła pociski o prędkości większej o czterysta metrów na sekundę, to różnica wynosi jedynie około piętnaście dwadzieścia pięć milisekund, na tych dalszych dystansach właśnie około dwadzieścia trzydzieści metrów. Także jak widzicie, ta różnica jest bardzo niewielka i rzadko kiedy by zdecydowała, że ten pistolet jest rzeczywiście o wiele lepszy od tego drugiego pistoletu maszynowego, bo piętnaście czy dwadzieścia pięć, załóżmy nawet, że trzydzieści milisekund, to nie jest żadna różnica. Przechodząc natomiast do zasięgów i czasów zabicia. M P pięć, jeszcze raz przypomnę, ze zintegrowanym tłumikiem monolitycznym ma podstawowy zasięg jedenaście metrów i właśnie do jedenastu metrów zabija z czasem trzysta siedemdziesiąt pięć milisekund w głowę, czyli bardzo szybko, oraz pięćset dwadzieścia pięć milisekund w ciało. Do dwudziestu i pół metra po pierwszym spadku obrażeń zabija w głowę z prędkością czterysta pięćdziesiąt milisekund oraz sześćset siedemdziesiąt pięć milisekund w ciało. To nadal są bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o pistolety maszynowe. Do trzydziestu metrów natomiast po drugim spadku obrażeń już zaczyna zabijać w sześćset milisekund w głowę oraz osiemset dwadzieścia pięć milisekund w ciało. To już się robią tutaj zasięgi po tych dwudziestu i pół metrach, gdzie raczej nie chcemy używać, y, M P pięć, ani tak naprawdę żadnego pistoletu maszynowego, może gdzieś tam Strikera, może gdzieś tam Uzi rzeczywiście. Natomiast po dwudziestu i pół metrach nie używałbym M P pięć, jeżeli nie jest to zupełnie konieczne. A ostatni spadek obrażeń, czyli po trzydziestu metrach, czas wydłuża się do sześciuset siedemdziesięciu pięciu milisekund w głowę i do dziewięciuset siedemdziesięciu pięciu milisekund w ciało. Z racji, że jest to pierwszy pistolet maszynowy w serii, to zajmie on oczywiście pierwsze i jedyne miejsce w rankingu, który będę stopniowo uzupełniał, także w-, z każdym następnym filmem będziecie wiedzieć, jak ta M P pięć się plasuje, także polecam zasubskrybować i śledzić dalej kanał. Ale przechodzimy teraz do, e, następnej sekcji, czyli najważniejszych dodatków do tej broni.
Zacznijmy od amunicji dziesięć milimetrów. Moim zdaniem, od razu wam powiem, nie jest ona warta używania. Prawda, zwiększa zasięg broni, jednak na pistolecie maszynowym nie jest to istotne, bo i tak powyżej dwudziestu metrów pistolety maszynowe są już gorsze od karabinów szturmowych i ta amunicja absolutnie tego nie zmienia. Dla szybkiego przykładu, Galil do swojego podstawowego zasięgu, oczywiście z lufą Zodiac, do trzydziestu dwóch i pół metra zabija szybciej od M P pięć z tą amunicją dziesięć milimetrów aż o dwieście dwadzieścia osiem milisekund w głowę i trzysta sześćdziesiąt dwie milisekundy w ciało. Ogromna różnica, przypomnę, z amunicją dziesięć milimetrów. Z kolei w porównaniu do zwykłej amunicji M P pięć, amunicja dziesięć milimetrów do osiemnastu metrów jest wręcz gorsza od podstawowej. Co prawda o niewiele, bo średnio około piętnaście milisekund, ale nadal jest gorsza. I zaczyna być lepsza o sto trzydzieści trzy milisekundy dopiero po dwudziestu metrach, gdzie, jak już udowodniłem przed chwilą, ta amunicja jest zupełnie nieporównywalna z karabinami szturmowymi. Na takich dystansów pistoletów maszynowych po prostu nie powinno się używać, chyba że jest to konieczne. I jeśli chodzi o szturmowy chwyt przedni, to widziałem wielokrotnie szturmowy chwyt przedni właśnie na M P pięć. Z moich testów, które teraz widzicie, wynika jednak, że nie jest to dobry dodatek, bo jak widzicie, różnica między M P pięć bez tego dodatku, a z nim jest niewielka. Wiele kul i w jednym, i w drugim przypadku leci na boki tak czy siak. Ponadto na takie dystanse szturmowy chwyt przedni nigdy nie będzie dobrym wyborem, z tego względu, że kule, które lecą na boki na takich dystansach, zwykle i tak trafią przeciwnika, niezależnie od tego, czy posiadamy szturmowy chwyt przedni, czy nie, bo ten przeciwnik jest po prostu bliżej, perspektywa sprawia, że jest on większy i łatwiej po prostu każdą kulę trafić, niezależnie od tego, czy ona leci troszeczkę na bok, czy nie. Oczywiście na dalszych dystansach, takich jak pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto metrów, jest to bardzo istotne, bo tutaj każde takie delikatne przesunięcie kuli ma ogromne znaczenie, ale to jest w karabinach szturmowych, gdzie będziemy rzeczywiście strzelać full auto, na przykład z Grała, Kilo czy M trzynaście, właśnie na te dalsze dystanse. Tam ma to ogromne znaczenie. Tutaj do dwudziestu do dwudziestu pięciu metrów nie ma absolutnie żadnego. Teraz przyjrzyjmy się chwytowi przedniemu Merc. Jest to reprezentant tych cięższych chwytów i jest on najlepszy dla M P pięć spośród nich, także innymi nie będziemy się zajmować, chociaż zaraz pokażę się na ekranie porównanie odrzutów Merka i operatora, bo wyczuwam wiele komentarzy odnośnie właśnie tego porównania. Jeszcze dodam, dlaczego nie Ranger, dlatego że stabilizacja celownika jest istotna tylko na bardzo dalekie dystanse i w pistolecie maszynowym nie ma zupełnie znaczenia. I tutaj jeszcze dodam, że stabilizacja celownika jest różna od stabilizacji odrzutu. Stabilizacja celownika polega na tym, że ten celownik, kiedy nie strzelamy, nie chwieje się tak bardzo na boki. Natomiast stabilizacja odrzutu powoduje, że ten odrzut, te kulki, które lecą na bok, one stają się bardziej takie centralne, czyli odrzut staje się z horyzontalnego bardziej wertykalny. No i wracając do Merka. Jak widzicie, chwyt przedni Merc nie daje wcale dużo kontroli odrzutu i bierze się go głównie ze względu na kontrolę rozrzutu strzałów z biodra, więc jeśli ktoś lubi strzelać z biodra, to jest to dobry wybór.
Ja osobiście zawsze grałem bez żadnego chwytu przedniego, skupiając się na maksymalnej szybkości celowania, choć muszę przyznać, że wielkiej różnicy właśnie w tym segmencie nie ma, jeśli założymy merka zamiast na przykład chropowatej owijki. Jest to około czterdzieści milisekund, jednak M P pięć celuje na tyle szybko, że można na to przymknąć oko i mogę polecić Wam zamianę tych właśnie dodatków. Jeśli chodzi o kolbę, to są tutaj dwa dodatki warte uwagi. Łamana kolba F T A C oraz F S S na mały dystans. Jak widać na testach, łamana kolba bardzo mocno zwiększa nie tylko wertykalny odrzut, ale również horyzontalny, a w porównaniu do kolby F S S zapewnia jedynie większą prędkość ruchu, troszeczkę większą szybkość celowania i troszeczkę mniejszy rozrzut strzałów z biodra, co w moim odczuciu nie jest warte aż tak ogromnego zwiększenia odrzutu, chyba że rzeczywiście będziemy strzelać jedynie z biodra i jedynie na dystanse około sześciu do ośmiu metrów właśnie z tej M P pięć. Popularny zestaw na M P pięć obejmował właśnie łamaną kolbę F T A C wraz z chwytem przednim Merc, ale z mojego punktu widzenia nie ma to dużego sensu z tego względu, że to co nadrabiamy łamaną kolbą względem kolby F S S na mały dystans, czyli szybkość celowania, tracimy poprzez dodanie chwytu przedniego Merc, a ponadto tracimy jeszcze jedno miejsce na dodatek. Więc moim zdaniem kolba F S S jest o wiele lepszym dodatkiem niż kolba łamana. Tak jak zresztą widzicie na ekranie, odrzut z łamaną kolbą plus Merc jest nawet większy od zestawu bez chwytu przedniego, a jedynie z kolbą F S S. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, co mówię, że na bliskie dystanse odrzut nie jest tak bardzo istotny. Jednak też nie oszukujmy się, często się zdarza, że M P pięć będziemy stosować na dystanse około dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów i właśnie na tych dystansach już ten odrzut robi się problematyczny. Dlatego według mnie kombinacja tych dodatków jest nie najlepsza, bo mniejszy rozrzut strzałów z biodra w zupełnie niczym nam nie pomoże na takie odległości. Tak więc jaki zestaw polecam na M P pięć? Otóż aktualnie polecam dwa zestawy. Pierwszy zestaw to mój stary zestaw, który prezentowałem w filmie M P siedem versus M P pięć, w którym zamieniłem ten zintegrowany tłumik poddźwiękowy na zintegrowany tłumik monolityczny, o czym mówiłem już wcześniej. W zestawie znajdziecie zintegrowany tłumik monolityczny właśnie, laser taktyczny, chropowatą owijkę, kolbę F S S na mały zasięg oraz powiększone magazynki, które na solo i duo można zamienić na przykład na chwyt przedni Merc, aby móc trochę więcej postrzelać z biodra, te powiedzmy trzy cztery pierwsze kulki, następnie przycelować. Grając solo oraz duo na pewno nie będziemy cierpieć na magazynki z jedynie trzydziestoma kulami, natomiast na trójkach i czwórkach trzeba byłoby uważać. Ja ostatnio testując przekonałem się, że czasami powiększone magazynki potrafią uratować nam tyłek, choć nie twierdzę, że granie z niepowiększonymi magazynkami to głupi pomysł. Trzeba po prostu uważać i grać bardziej metodycznie. Natomiast jeżeli komuś bardzo zależy z kolei na zmniejszenie rozrzutu strzałów z biodra, to wystarczy zamienić laser taktyczny na laser pięć M W.
Ten laser pięć M W jest lepszym dodatkiem od lasera taktycznego na pistolety maszynowe właśnie, bo zmniejsza szybkość celowania ze sprintu i zmniejsza rozrzut strzałów z biodra. Ja osobiście jednak nie mogę ścierpieć tego, że cały czas jest on widoczny, po prostu mnie to denerwuje na tyle, że wybieram laser taktyczny. Natomiast jeśli wy nie macie takiego problemu, to polecam właśnie laser pięć M W zamiast taktycznego. Drugi zestaw to zestaw na strzelanie z biodra i polecam go jedynie, jeśli jesteśmy pewni, że nie będziemy używać tej broni na większe, czyli do około dwudziestu do dwudziestu pięciu metrów zasięgi, ze względu na odrzut i słabą szybkość celowania, oczywiście jak na M P pięć. Przedstawia się ten zestaw następująco. Tłumik monolityczny nakładany na wylot lufy. Długość lufy ma tutaj znaczenie, jeśli chodzi o rozrzut pocisków. Zintegrowany tłumik monolityczny jest po prostu krótszy od tego tłumika monolitycznego na wylot lufy, a i tak tej broni nie będziemy przecież używać na większe dystanse, dlatego akurat w tym zestawie lepszym wyborem jest monolityczny na wylot lufy. W zestawie jeszcze znajdziemy laser pięć M W, kolbę łamaną F T A C, bo ona również zmniejsza rozrzut strzałów z biodra, chwyt przedni merk oraz powiększone magazynki. Jeszcze tylko powiem, że moim zdaniem o wiele lepiej jest celować nawet podczas starć na bardzo bliski dystans, a ewentualnie rozpoczynać walki od około trzech czterech strzałów z biodra. Pamiętajcie, że gdy strzelamy z biodra, kule magicznie nie robią się większe, czy nie stają się samonaprowadzającymi pociskami, kiedy weźmiemy dodatki na kontrolę rozrzutu strzałów z biodra. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te kule, niezależnie od tego, co zrobimy, będą lecieć nie w przeciwnika, a na boki. Natomiast przy celowaniu jedynym punktem, który może zawieść, jesteśmy my i nasze umiejętności. Ponadto szybkość celowania pomoże nam w walce również na dystanse powyżej tych ośmiu metrów, gdzie dodatki na strzelanie z biodra wręcz przeciwnie, bo w przypadku połączenia kolby F T A C z merkiem nawet pogarszają naszą sytuację. Ja uważam, że pogarszanie swojej sytuacji nie jest dobrym pomysłem, dlatego zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i komentarz, nie zapomnij o odwiedzeniu Facebooka oraz Discorda, bo dzięki temu nie przegapisz następnych odcinków i następnych poradników na temat Warzone'a. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, mam nadzieję, że coś z niego wynieśliście. Dzięki wielkie za uwagę i dozo!